No to witaj, przygodo. Pogoda piękna, a my nietypowo na czterech kołach. W planach są Morawy aż do Brna. Lista miejsc do zobaczenia pęka w szwach. A do tego jak zwykle ten nasz spontan. Widzicie te żółte pola? Staramy się unikać autostrad. Więcej widoków, choć jedzie się nieco dłużej. Wiecie, skąd potoczna nazwa Pepiki? To zdrobniała forma imienia Józef, czyli Pepić. A z innej beczki to Czesi piją najwięcej piwa w Europie. Wypada 2 dziennie na osobę. Trochę im chyba podkręcimy tę średnią. Ciekawe, jak zareagują na zamówienie piwa z sokiem. Kochanie, chyba mamy problem.
Czesi, sąsiedzi mili, nie stresujcie się piwem z sokiem, wypiję pszeniczne.
Od jakiegoś czasu chodziło mi to po głowie. A czy było warto zjeżdżać z drogi? Ocencie sami. Koniec latania. Czas w drogę. I może parę słów o Morawach. Są znane z zamków, jaskiń, a ich południowa część także z wina i często można usłyszeć nazwę czeska Toskania. Przez prawie 30 lat, od 1003 do 1031 roku były częścią Polski. Czesi to pragmatyczny naród i zdecydowanie bardziej tolerancyjny niż Polacy. Można tam na przykład spotkać 15-latka, który pije wspólnie piwo w knajpie z rodzicami. Ciekawe, co na to by powiedziały matki Polki. Zresztą inaczej patrzą na świat, widać to w dobrym wojaku Szwejku. I tylko 19% z nich twierdzi, że są wierzący. A na przykład w ich kalendarzu do dnia dzisiejszego są czarodziejnice, czyli święto palenia czarownic. Tak w sumie to dzisiaj 30 kwietnia i właśnie ten dzień. Okropnie nas wytrzęsło na tej cholernej A2 na Śląsku. Czas na kawę.
No i się czarodziejnice nie spodobały. Mam za swoje. Nasz cel na dziś to Ostrawa, która zresztą przywitała nas ładną pogodą i dość umiarkowanym ruchem na drogach. Mamy nadzieję zjeść tu pierwszy czeski obiad na tym wyjeździe, przepić czeskim piwem. Co się uda, zobaczymy. Na pierwszy rzut oka wygląda, że to zadbane miasto i chyba bardziej industrialne niż zabytkowe. Przez to oglądanie miasta przegapiłem wjazd do hotelu. Trzeba było później zawracać na policyjnym parkingu. Przy okazji wyszło na jaw, że prawie pod nosem mamy posterunek. Na szczęście drugi podjazd był już bez pudła. Ostrawa nie jest wielką atrakcją turystyczną. Potraktowaliśmy ją raczej jako bazę wypadową niż obiekt do zwiedzania. Ale Beata pogrzebała i tak wyciągnęła trochę informacji o tym mieście. Posłuchajmy.
Ostrawa, czeska stolica kraju morawsko-śląskiego. Przez teren, gdzie jest położona, biegł niegdyś szlak bursztynowy, a następnie handlowy z Moraw na Górny Śląsk. Warto obejrzeć tu kilka atrakcji, między innymi rynek z placem Masaryka, otoczony pięknymi kamienicami, z maryjną kolumną morową z 1712 roku oraz starym ratuszem. Jest także nowy ratusz z 1930 z wieżą widokową o wysokości 85 metrów. Odwiedzić warto uroczy zamek śląsko-ostrawski, dawną siedzibę książąt cieszyńskich z XIII wieku i zajrzeć do najstarszej świątyni Ostrawy, również z XIII wieku, kościoła świętego Wacława. Ciekawostką jest Dom Polski, zbudowany ze składek miejscowych Polaków. Warto przespacerować się zabytkową Ostrawą i odkryć jej uroki.
Szybko obejrzałem zabytkowego Moskwicza na parkingu, po czym wrzuciliśmy bagaże do pokoju i powędrowali wiedzeni burczącymi brzuchami. Zwiedzanie zaczęliśmy od parku. Później przeszliśmy kilkoma uliczkami, aż w końcu trafiliśmy do czeskiej knajpy. Ceny niewygórowane i znaleźliśmy coś, co nas zainteresowało. Zgadnijcie, co zamówiłem.
Najedzeni ruszyliśmy na dalsze zwiedzanie. Sporo tu ciekawych budynków, połączenia starego z nowym też mają swój urok. Kościół niestety zamknięty. Cóż, chyba za późno trochę to zwiedzanie. Ulice czyste i prawie puste. Trochę to dziwne, bo Ostrawa to trzecie co do wielkości miasto w Czechach. Zrobiło się ciemno, co też ma swój urok. Chociaż lepiej by było zobaczyć ratusz w świetle dnia. Poranek okazał się być słoneczny. Ruszyliśmy więc zwiedzać Ostrawską Porubę, czyli socjalistyczną sypialnię tego miasta. Już widać z daleka nasz cel. Wyróżnia się tu oblouk, czyli łuk. Jest to 250-metrowy, sześciopiętrowy blok mieszkalny dla robotników tego miasta. Ciekawe, jak sobie poradzili z ustawianiem mebli w łukowatych pomieszczeniach. Stalinizm pozwalał przemycać do budowli elementy klasycyzmu. Późniejsze czasy nie były już tak tolerancyjne. To taki trochę pałac kultury. Brzydki i niebrzydki zarazem. Poruba niespecjalnie nas urzekła, chociaż odnowiona nie wygląda źle. Nasz wzrok przyciągnęły przejeżdżające stare samochody, a czerwony kabriolet był przez pewien czas naszym przewodnikiem. W naszych planach był ostrawski zamek. Bonusem okazał się zlot starych samochodów w parku przed nim. Zjechały tu zabytki przeważnie czechosłowackiej produkcji, ale zdarzyły się też amkary, auta przedwojenne i kilka motocykli. Lubimy takie imprezy i poświęciliśmy kilka chwil na oglądanie tych cacuszek. Niestety sporo pojazdów pojechało już na rajd. Szkoda. Nawet nie wiedziałem, że istniały tak piękne przyczepy w tamtych latach.
Firma Tatra kojarzy nam się z ciężarówkami, ale produkowali również limuzyny, przeważnie na potrzeby jakichś rządowych szych. A tu limuzyna innego kalibru. Amerykanie produkują samochody o kilka numerów większe od europejskich. I sportowa Skoda Rapid, dość rzadka. Jeszcze rzut oka na przepiękne Bugatti i idziemy dalej zwiedzać. Zlot samochodów zaraz przy polskiej granicy, a jednak auta różnią się od tego, co przyjeżdża na nasze zloty. Warto było to obejrzeć. Zamek Śląsko-Ostrawski miał bronić szlaku handlowego z Opawy do Krakowa. Zbudowany z inicjatywy Piastów Śląskich, był stolicą państwa polsko-ostrawskiego. Był okazałą posiadłością książąt śląskich. Niestety w XIX wieku częściowo spłonął, potem dołożyły mu kopalnie ze swoimi szkodami kopalnianymi, a druga wojna światowa dopełniła degradacji. Dopiero po 2000 roku zakupiony przez miasto obiekt został częściowo zrekonstruowany i zostały tu urządzone obiekty rekreacyjne. Zamek nie jest dziś okazały i raczej prosty, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Najbardziej spodobała nam się kapliczka. Według legendy jest pod nim skarb, który można znaleźć tylko w Wielki Piątek. Na stałe mieści się tu niewielka galeria sztuki i ekspozycja historyczna. I lepiej nie spotkać tu białej damy ze świecą, to zła wróżba. Obok zamku mieści się amfiteatr.
Czas pożegnać ten zamek, przynajmniej do Wielkiego Piątku. Na powrót lepiej zabrać łopatę, czy od razu koparkę. Znów ruszyliśmy szukać przygody. Krajobrazy niestety takie sobie. Nasz cel to Frysztat, niewielkie miasteczko, ale podobno z ładnymi zabytkami. Najpierw jednak nasza ulubiona kawa. Pierwsze wzmianki o tej miejscowości pochodzą z 1305 roku. Przed nami kościół Podwyższenia Krzyża Świętego. Ładny, ale niestety zamknięty. Urodził się tu Henryk Flamme, pseudonim Grot. Dużo tu polskości, a my zwiedzamy tereny, które zawsze były przedmiotem sporu między Polską a Czechami. Może dlatego te narody się nie bardzo lubią. Spodobał nam się ratusz i po czesku duży rynek z żeliwną fontanną na środku. Frysztat otrzymało prawa miejskie na początku XIV wieku. Leżało wtedy w granicach Piastowskiego Księstwa Cieszyńskiego. A z ciekawostek, w 1910 roku, w czasie austriackiego spisu ludności, aż 59,5% mieszkańców deklarowało polskojęzyczność. W 1904 roku powstało tu Polskie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, a przed II wojną światową Frysztat było częścią Zaolzia i należało do Polski. Niestety nie udało nam się zjeść tu obiadu. Półtorej godziny czekania na jedzenie to jednak za dużo, więc ruszyliśmy dalej z burczącymi brzuchami. Nasza niecierpliwość z jedzeniem okazała się być kiepskim pomysłem. Przydrożne bary były albo zamknięte, albo oferowały tylko jeden czeski specjał. Cholera, znów tylko piwo w menu. Przez to szukanie jedzenia obejrzeliśmy trochę większy kawałek Czech, niż to było w pierwotnych planach. Sporo motocykli. Szkoda, że nasz odpoczywa w ten piękny weekend. Bingo! Wreszcie coś do jedzenia. I do tego po czesku. Posileni ruszyliśmy w dalszą drogę. A naszym celem jest MO-S 19, czyli część czeskich umocnień pochodzących sprzed II wojny światowej. Nie mogło zabraknąć T-34 w wersji 85.
Jest to schron bojowy piechoty, wybudowany z myślą o obronie przed niemiecką agresją. Jego załoga liczyła 36 żołnierzy. Położony nieopodal Hulcina tworzył wraz z bunkrami Obora i Orel linię umocnień bojowych. Usytuowany wśród pól, obsypany od przodu gliną i zasiany trawą, doskonale wtapiał się w otoczenie. Przed II wojną światową był to nowoczesny i świetnie umocniony obiekt o ścianie czołowej o grubości prawie 3 metrów i prawie 1,5-metrowymi ścianami bocznymi. Bunkier wieńczą 30-centymetrowej grubości kopuły bojowe. Całość była odporna na ogień kalibru 305 mm. Potężna budowla. Popatrzcie, jak to wygląda od strony spodziewanego ataku. Strach się bać. Jak wiemy z historii, Czechom się jednak nie przydała. Obecnie pełni rolę muzeum. Po podpisaniu Układu Monachijskiego Czesi oddali te tereny bez jednego wystrzału. Paradoksalnie ten i inne takie obiekty bardziej przydały się Niemcom w czasie obrony przed Sowietami. To fajne miejsce dla fanów militariów. Na pożegnanie jeszcze rzut oka na zapory przeciwczołgowe. Dzień powoli się kończy, a my chcemy jeszcze obejrzeć pałac Rothschildów w Silherowicach. Miejscowość wygląda jak małe miasteczko, ale nie posiada praw miejskich. Od samego parkingu rzuca się w oczy oranżeria, która teraz pełni rolę kawiarni dla golfistów, ale samą kawę mają taką sobie. Budowla powstała na miejscu fortecy z XIII wieku. 500 lat później to miejsce kupili Rothschildowie i właśnie im ten pałac zawdzięcza dzisiejszy wygląd. To miejsce musiało oczywiście przejść normalną komunistyczną historię. Po 1945 roku był wykorzystywany jako dom młodzieży, centrum szkoleniowe i szkoła górnicza. Na szczęście nikomu nie wpadło do głowy, żeby wykorzystywać go jako chlew, owczarnię i tym podobne. O takich przypadkach często się słyszy. Teraz prywatny właściciel udostępnia ogólnie część parkową, w której mieści się zresztą pole golfowe. Sam pałac został odnowiony i służy jako miejsce wesel i imprez.
Pożegnaliśmy piękne Silherowice, a wracając urzekła nas droga wśród drzew. Niestety kamera nie oddała całego jej uroku.
I jeszcze mała niespodzianka na wjeździe do Ostrawy. Ja nigdy nie widziałem bocianów na latarniach.